Na platformie TruthSocial Donald Trump opublikował mocne przesłanie do Izraela. Były prezydent USA stanowczo wezwał Tel Awiw do wstrzymania ataku lotniczego na Iran. Trump napisał: Izraelu, nie zrzucajcie tych bomb. Jeśli to zrobicie, będzie to poważne naruszenie. Sprowadźcie swoich pilotów do domu natychmiast. Słowa te pojawiły się w momencie ogromnego napięcia na Bliskim Wschodzie. Choć formalnie obowiązuje rozejm, Izrael groził odpowiedzią na rzekome ataki rakietowe ze strony Iranu. Teheran zaprzecza, ale Tel Awiw nie ukrywał gotowości do odwetu. Trump w kolejnym wpisie uspokoił: Izrael nie zaatakuje Iranu. Wszystkie samoloty wrócą do domu, jednocześnie machając przyjaźnie Iranowi, zawieszenie broni obowiązuje. Czy jego słowa powstrzymają dalszą eskalację? Świat wstrzymuje oddech.